Yummy, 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 I got love in my tummy.
Dlaczego idziemy tędy? Ja wcześniej trafiłam na jakąś inną, łatwą drogę.
Musimy iść od tyłu, inaczej szybko nas znajdą. Yy, uciekniecie inną drogą. Chodźcie i nie gadajcie już. Dzięki za ratunek, dalej poradzimy już sobie sami.
Na pewno wiecie, gdzie iść?
Poradzimy sobie. Zapewne.
A nasze rzeczy?
Naprawdę chcesz tam teraz po nie wracać? To nie jest teraz najważniejsze. Uciekajcie już.
Ale...
Uciekajcie.
W którą stronę?
Ja już dobrze wiem, którą.
A skąd wiesz, że nie w tamtą?
Chodź już! Harper, możesz tutaj jeszcze pozwolić na chwileczkę?
Nie mamy czasu. Co chciałeś?
Ty mi się nadal podobasz. Chciałem po prostu, żebyś to wiedziała.
Wiesz, to nawet zabawne, bo uważasz, że może coś między nami być?
Liczyłem na to.
Chyba sobie żartujesz, poza tym mi się podoba inny chłopak.
Dobra, idź już, nie będę się zatrzymywać. Czego chciał?
Pytał, czy ja będę z nim chodziła. Głupie, co nie?
No, mam nadzieję, że się nie zgodziłaś.
No oczywiście, że się nie zgodziłam.
Dobra, chodźmy już.
No szybciej!
Chyba teraz już jesteśmy na dobrej drodze.
Skąd to wiesz?
Mm, tak mi się wydaje. Ech, no, chodź.
Strasznie wysoka ta trawa.
No cóż, ja jej nie koszę. O, musimy iść teraz w lewo.
Nie, instynkt mi podpowiada, że mam iść w prawo.
Instynkt też podpowiadał ci to, żeby zabrać ze sobą Josha.
To nie był ten instynkt.
Dobra, weź przestań i słuchaj się mnie. Za każdym razem, kiedy się mnie słuchasz, wychodzisz na dobre.
Wcale, że nie. A wtedy, kiedy rozwaliłaś samolot?
Boże, no to nie była moja wina! To była awaria systemu!
To była twoja wina!
Ty się po prostu nie znasz na niczym.
Ty się na niczym nie znasz!
Ty, bo ty zawsze wybierasz złą drogę i złe rozwiązania i obwiniasz za wszystko później mnie. Dobra, przestań już tak gadać, robimy tak jak ja chcę i już.
Nie! Robimy tak jak ja chcę! Zawsze się słuchamy ciebie! Chociaż raz posłuchajmy się mnie!
Ty chciałaś zabrać ze sobą Josha.
Co z tego? On przyszedł, był bardzo wiarygodny. Nie wiedziałam, że... Poza tym...
Ja od początku wiedziałem, że z nim jest coś nie tak. Robimy tak jak ja chcę i tyle, idziemy tędy.
Nie, robimy tak jak ja chcę. Idziemy tędy.
W takim razie idziesz sama.
Ty też idziesz sam, więc pewnie się zgubisz.
Ta. Ty i twoja orientacja w terenie. Obie się zgubicie.
Ja przynajmniej znam strony i nie rozwaliłabym jakiegoś tam samolotu.
Ja nie rozwaliłem samolotu, tylko to była awaria systemu i to nie była moja wina. Ja tego samolotu...
Awaria systemu była przez ciebie!
n- Nieprawda. Dobra, radź sobie sama.
Ty to awaria systemu.
Jakaś dziwna ta droga. Może jednak trzeba było posłuchać się Harper. Ale nie, pójdę po swojemu.
Hmm, trochę dziwna ta droga. Może rzeczywiście trzeba było się posłuchać Toma.
Hmm. Zatrzymał się gdzieś na noc, a jutro pójdę jej poszukać. Pewnie sobie nie radzi sama. Na tym wielkim drzewie na pewno będzie bezpiecznie.
Na takim ogromnym drzewie musi być bezpiecznie, no bo kto inny mógłby na nie wejść.
O, wow, tu jest nawet jakiś stary opuszczony domek. Chętnie się tutaj zatrzymam.
Wow, tu jest nawet jakiś opuszczony stary domek. Pewnie nikogo tu nie ma. Spróbuję się tu zatrzymać.
A co jest?
Tam? Tom?
Harper? Przecież ty poszłaś inną drogą.
Tak, ale tutaj mnie sprowadziła i musiałam się tutaj zatrzymać. W końcu tutaj jest taki opuszczony stary domek, no to ten, no.
Tak samo ja. No jednak nasze drogi zaprowadziły nas do tego, do tego samego miejsca. Jutro rano wyruszamy. Idę się położyć.
No dobrze, to ja też nie będę marnowała tu czasu, tylko idę się położyć, bo jutro trzeba rano wstać. Około piątej.
Harper, idziemy.
Tak szybko? No błagam.
Wiesz dobrze, że nam się spieszy. Ach, już idę.
The hardest part was letting go, not taking part. You really broke my heart. Oh, and I tried to sing, but I couldn't think of anything. And that was the hardest part.
Nigdy nie byłem na takim polu przy zachodzie słońca.
Tak, faktycznie tutaj ładnie. No tak, jest tu rzeczywiście bardzo pięknie, ale nie mamy czasu. Musimy iść w końcu na tą misję, wziąć tą książkę.
Tak, ale no dwie minuty nas nie zbawią. Możemy sobie chwileczkę popatrzeć. Dobra, teraz musimy iść.
I kto to mówi? Gdzie my w ogóle jesteśmy?
Nie mam pojęcia, ale po tym, że jest tutaj ten pomost, możemy pomyśleć, że niedaleko jest ślad jakiejś cywilizacji.
Ale to też może być jakiś stary, opuszczony pomost, o którym już nikt nie wie.
Też prawda. Pewnie tak jest. W każdym razie musimy się tutaj zatrzymać na noc.
Szkoda, że nie mamy już śpiworów.
Ani namiotu. Musimy sobie jakoś poradzić.
Zamawiam ten duży kamień.
Nie chcę. Nie chcę jeszcze kłaść się spać, bo widok jest taki śliczny.
Ja tam się już kładę.
Poczekaj chwileczkę.
Coś się stało?
Chodź.
O co chodzi? Czegoś zapomniałeś?
Nie, nie, muszę ci coś powiedzieć.
Mianowicie.
A, mm, mm. No nie...
To coś złego o mnie, tak? Dlatego się tak wstydzisz, tak? Pięknie, no po prostu pięknie.
Nie, nie, uspokój się. To coś wręcz przeciwnego. E, no więc pomimo swoich licznych wad,
Bardzo licznych. Mów dalej.
ty podobasz mi się. Czy chciałabyś być moją dziewczyną?
No nie wiem, to wszystko dzieje się tak szybko i w ogóle. Wydaje mi się, że ja byłam z Joshem...
No dobra, w ostateczności mogę się zgodzić.
Cieszę się. A teraz chodźmy już spać.
A w ogóle to, jeśli mogę spytać, od kiedy ja ci się podobałam?
Już od dawna, dlatego tak hejtowaliśmy cię z kolegami, żeby, wiesz, nic nie wyszło.
Dlatego właśnie mi to okuczaliście. Mi, tak.
No, zwłaszcza ja, żeby nie myśleli, że coś do ciebie czuję.
Charger.
Teraz już idź spać.
Dobranoc.
Dobranoc. A więc to tak. Jesteś już gotowa do drogi?
No tak.
To chodźmy. Wiesz, e, mogę cię tutaj na chwileczkę zostawić. E, chcę iść do toalety.
Ale chyba nie zrobisz takiego Josh.
No co ty? Idę, za chwileczkę wracam, na serio.
Okej.
Tylko się nigdzie nie ruszaj.
Okej, okej.
Co się dzieje? A, Josh, co ty robisz? Ach, chciałem wam pomóc, ale tobie jednak zależało na tym, tylko na tym, żeby zdobyć Harper. O czym ty mówisz? Oj, ty już dobrze wiesz o czym. A, chciałeś tylko tego, żeby została twoją dziewczyną. Przecież ona się nawet tobie nie podobała.
Ach, jak ty nic nie wiesz. Zawsze mi się podobała. W szkole i teraz.
Zostaw mnie.
Teraz.
Nie pozwolę, żeby ci się udało. Zostaniesz tu i już jej nie zdobędziesz. Wcale nie. Będę krzyczał i krzyczał, a ona mnie znajdzie. Na pewno ci się to nie... Harper będzie moja.
Przecież raz ci już powiedziała, że nie chcę z tobą być.
No i co on tam robi tak długo?
Tom! Tom! Tom, gdzie jesteś? O, on już chyba idzie. Gdzie jest Tom?
To ja nie wiem, jak ci to powiedzieć. No więc wolę ci to powiedzieć, niż ukrywać przed tobą, bo e, nawet najgorsza prawda jest lepsza niż najlepsze kłamstwo, prawda?
To będzie coś bardzo złego? Będę płakać?
Więc e, ludzie Harpagona go zabrali. Próbowałem ich powstrzymać, ale nic z tego.
To idę go uratować.
Poczekaj.
Czego chcesz?
Nic nie zdziałasz. Oni już go zabili.